Marzenie o przekraczaniu ludzkich ograniczeń towarzyszy nam od zarania cywilizacji. Od mitu o Ikarze, dążącym do słońca, po alchemików szukających eliksiru nieśmiertelności. Ludzkość zawsze pragnęła wyjść poza ramy biologii. Dziś to starożytne marzenie przybrało nową formę – transhumanizm. Jest to ruch filozoficzny, który twierdzi, że nie tylko możemy, ale i powinniśmy wykorzystywać technologię do radykalnego ulepszania istoty ludzkiej. Neuroimplanty, inżynieria genetyczna, interfejsy mózg-komputer – to wszystko to już nie fantastyka, lecz technologie stojące u progu masowego wdrożenia. Ale co dzieje się z naszą psychiką, gdy zaczynamy stapiać się z maszynami? Czy pozostajemy ludźmi, jeśli nasze myśli są wzmacniane przez sztuczną inteligencję? Gdzie przebiega granica między rozszerzaniem możliwości a utratą człowieczeństwa? Transhumanizm stawia przed nami nie tylko pytania techniczne, ale i najgłębsze dylematy filozoficzne dotyczące natury świadomości, tożsamości i przyszłości gatunku ludzkiego.
Stoimy u progu nowej ery technologii kognitywnych. Już dziś neurointerfejsy pozwalają sparaliżowanym osobom sterować komputerami siłą myśli. A pierwsze eksperymenty Elona Muska z Neuralinkiem demonstrują możliwość dwukierunkowej komunikacji między mózgiem a maszyną. Ale to dopiero początek. Następna generacja neuroimplantów obiecuje nie tylko przywracać utracone funkcje, ale radykalnie rozszerzać możliwości zdrowego mózgu. Wyobraź sobie urządzenie wielkości ziarna ryżu, zdolne zwiększyć Twoją pamięć dziesięciokrotnie lub pozwolić natychmiastowo opanowywać nowe umiejętności. W laboratoriach na całym świecie testowane są już wzmacniacze kognitywne, leki nowej generacji, poprawiające koncentrację, kreatywność i zdolność do nauki bez skutków ubocznych tradycyjnych stymulantów. Równolegle rozwija się inżynieria genetyczna, nastawiona na optymalizację połączeń neuronowych i zapobieganie zaburzeniom kognitywnym jeszcze przed narodzinami człowieka. Systemy rozszerzonej rzeczywistości ewoluują od nieporęcznych okularów do niewidzialnych soczewek kontaktowych, nakładających warstwę informacyjną na otaczający świat. Horyzonty czasowe wdrażania tych technologii zdumiewają swoją bliskością. Wiele z nich stanie się dostępnych dla masowego konsumenta już w ciągu najbliższych piętnastu do dwudziestu lat. Ale czy nasza psychika jest gotowa na taki skok? Czy ludzka świadomość będzie w stanie zaadaptować się do stanu stałego przeciążenia informacjami? Badania pokazują, że integracja technologii w nasze procesy kognitywne może prowadzić do fundamentalnych zmian w percepcji czasu, przestrzeni, a nawet nas samych. Gdzie przebiega granica człowieczeństwa w naszej psychice? Co czyni nas ludźmi i co można zmienić, nie tracąc swojej istoty?
Te pytania stają się centralne w dyskusji o transhumanistycznej przyszłości. Współczesna neuronauka wyróżnia kilka fundamentalnych aspektów psychiki: świadomość, samoświadomość, inteligencję emocjonalną i zdolność do empatii. To właśnie te cechy kształtują to, co nazywamy ludzką naturą. Ale na ile są one niezmienne? Zgodnie z teorią neuroplastyczności, nasz mózg nieustannie się przebudowuje, adaptując się do nowych doświadczeń. Ta naturalna zdolność do zmiany jest już teraz wykorzystywana w neurorehabilitacji i może stać się podstawą dla ukierunkowanej modyfikacji procesów psychicznych. Pojawia się przy tym kluczowe pytanie: czy istnieje jakieś jądro osobowości, które powinno pozostać nienaruszalne?
Niektórzy psychologowie twierdzą, że podstawowe struktury emocjonalne, ukształtowane przez ewolucję przez miliony lat, nie podlegają radykalnej zmianie bez ryzyka utraty człowieczeństwa. Inni wskazują, że właśnie przezwyciężenie ograniczeń biologicznych, w tym negatywnych emocji i zniekształceń poznawczych, może ujawnić prawdziwy potencjał świadomości. Współczesne teorie świadomości, od kwantowych do informacyjnych, oferują różne modele jej funkcjonowania. Teoria zintegrowanej informacji Tononiego sugeruje, że świadomość powstaje w wyniku złożonej integracji informacji w sieciach neuronowych. Jeśli tak jest, to technologiczne rozszerzenie tych sieci może prowadzić do nowych form świadomości, zachowujących ciągłość z ludzką, ale przewyższających ją złożonością i możliwościami.
Kiedy starożytni Grecy opowiadali historię o okręcie Tezeusza, zadawali sobie pytanie, czy jeśli stopniowo wymieni się wszystkie deski okrętu, to czy nadal będzie to ten sam statek? Dziś ten filozoficzny paradoks nabiera nowego, niepokojącego wymiaru. Co jeśli nie chodzi o drewniany okręt, a o twoją własną świadomość? Czy pozostaniesz sobą, jeśli pięćdziesiąt procent twojego mózgu zostanie zastąpione neuroprotezami? A jeśli dziewięćdziesiąt procent? Gdzie jest ta granica, za którą przestajesz być sobą i stajesz się kimś innym lub czymś innym? Nasza tożsamość to krucha konstrukcja złożona ze wspomnień, przekonań i więzi emocjonalnych. Kiedy zaczynamy zmieniać samą podstawę tej konstrukcji, sieci neuronowe naszego mózgu, ryzykujemy utratę tego, co czyni nas nami. Badania pokazują, że nawet niewielkie zmiany w chemii mózgu mogą znacząco wpływać na osobowość. Co więc stanie się w przypadku masowej integracji z technologiami?
Psychologowie proponują koncepcję tożsamości narracyjnej jako możliwe rozwiązanie.
Zgodnie z tą teorią nasze ja to przede wszystkim historia, którą opowiadamy o sobie. Jeśli zachowamy ciągłość tej narracji, można zachować również tożsamość, pomimo fizycznych zmian.
Inne podejście proponuje skupienie się na kluczowych wartościach i relacjach jako kotwicach osobowości. Dopóki człowiek zachowuje swoje fundamentalne przekonania i więzi emocjonalne, pozostaje sobą, niezależnie od modyfikacji technologicznych. Być może przyszłość transhumanizmu będzie wymagała nowych praktyk psychologicznych, technik integracji zmian w spójny obraz siebie, rytuałów przejścia, pomagających zaakceptować nowe możliwości bez utraty ciągłości z przeszłym ja.
Technologie kognitywnego ulepszania stawiają ludzkość przed bezprecedensowymi wyzwaniami etycznymi. Kto otrzyma dostęp do możliwości stania się mądrzejszym, bardziej kreatywnym, psychicznie odpornym? W świecie, w którym już teraz dobra technologiczne są rozdzielane skrajnie nierównomiernie, technologie transhumanistyczne ryzykują stworzenie nowej formy nierówności, przepaści kognitywnej między ulepszoną elitą a resztą populacji. Ta przepaść może okazać się nie do pokonania, gdyż przewaga w inteligencji pozwoli uprzywilejowanym grupom jeszcze skuteczniej gromadzić zasoby i władzę. Filozof Nick Bostrom nazywa to efektem blokującym, sytuacją, w której początkowa przewaga staje się samonapędzająca. Niemniej złożony jest problem świadomej zgody. Czy możemy naprawdę zrozumieć wszystkie konsekwencje ingerencji w naszą psychikę?
Zmiany w sferze kognitywnej mogą przekształcić samą zdolność podejmowania decyzji, tworząc paradoks. Człowiek po ulepszeniu może inaczej oceniać decyzję, którą podjął przed nim. Szczególny niepokój budzi kwestia dzieci. Czy etyczne jest, aby rodzice podejmowali decyzje o kognitywnym ulepszeniu tych, którzy nie są jeszcze w stanie wyrazić swojej opinii? Wreszcie istnieje problem odpowiedzialności. Kiedy neuroimplant wzmacnia twoją agresję lub obniża empatię, kto ponosi odpowiedzialność za konsekwencje? Ty, twórcy technologii, czy lekarze, którzy wszczepili implant? Do rozwiązania tych dylematów niezbędne są nowe ramy etyczne, uwzględniające unikalny charakter technologii transhumanistycznych. Powinny one obejmować zasady sprawiedliwego dostępu, poszanowania autonomii jednostki oraz mechanizmy kontroli społecznej nad rozwojem technologii, zdolnych fundamentalnie zmienić ludzką naturę.
Zbliżamy się do najbardziej zagadkowego progu transhumanizmu, stworzenia świadomości hybrydowej, gdzie to, co ludzkie i sztuczne, stapia się w coś zasadniczo nowego. To nie tylko uzupełnienie naszych zdolności, to narodziny jakościowo innego typu umysłu. Neurobiolog David Eagleman nazywa taki stan rozszerzoną fenomenologią, doświadczeniem bycia niedostępnym ani dla człowieka, ani dla maszyny z osobna. Co dzieje się, gdy logiczna moc sztucznej inteligencji integruje się z intuicją i inteligencją emocjonalną człowieka? Powstaje unikalny krajobraz poznawczy, gdzie racjonalne i emocjonalne nie przeciwstawiają się, lecz uzupełniają się nawzajem.
Teoretyczne modele takiej świadomości zakładają kilka możliwych architektur. Model umysłu symbiotycznego proponuje zachowanie dwóch stosunkowo autonomicznych systemów, biologicznego i sztucznego, przy ich stałej interakcji informacyjnej. Alternatywna koncepcja świadomości zintegrowanej opisuje całkowite stopienie, gdzie niemożliwe jest rozdzielenie ludzkich i maszynowych komponentów myślenia. Szczególnie intryguje kwestia sfery emocjonalnej umysłu hybrydowego. Czy algorytmy będą w stanie naprawdę zrozumieć ludzkie uczucia, a nie tylko je imitować? Czy też nastąpi coś odwrotnego? Nasza emocjonalność wzbogaci się o nowe odcienie, niedostępne dla biologicznego mózgu. Być może świadomość hybrydowa zrodzi zupełnie nowe spektrum przeżyć, coś pośredniego między analityczną jasnością a emocjonalnym rezonansem. Neurofizjolog Antonio Damasio twierdzi, że to właśnie emocje sprawiają, że nasze decyzje są naprawdę rozsądne, kierując racjonalność ku znaczącym dla nas celom. W świadomości hybrydowej to połączenie może stać się jeszcze głębsze i bardziej świadome.
Wyobraźmy sobie, że znajdujemy się w sytuacji osoby, której mózg nagle uzyskał dostęp do terabajtów informacji, zdolność widzenia w podczerwieni lub telepatycznej komunikacji z innymi ludźmi. Takie gwałtowne rozszerzenie możliwości to nie tylko wyzwanie techniczne, ale i poważna próba dla psychiki. Badania pokazują, że nasz mózg ewoluował do przetwarzania ograniczonej ilości danych. Kiedy ten próg zostaje przekroczony, pojawia się przeciążenie poznawcze, stan, w którym człowiek traci zdolność skutecznego filtrowania i analizowania informacji. Psychologowie już teraz spotykają się z podobnymi przypadkami u pacjentów z pierwszymi eksperymentalnymi neuroimplantami. Syndrom przeładowania informacyjnego objawia się chronicznym lękiem, zaburzeniami snu, a nawet objawami przypominającymi schizofrenię. Mózg dosłownie nie nadąża z integrowaniem nowych możliwości w istniejącą architekturę neuronalną. Jednak nasza psychika posiada zadziwiającą zdolność adaptacji.
Neuroplastyczność to kluczowy mechanizm pozwalający stopniowo przystosowywać się do nowych zdolności. Badania pokazują, że mózg jest zdolny do tworzenia nowych ścieżek neuronalnych i reorganizowania istniejących w celu integracji sztucznych komponentów. Proces ten wymaga czasu i wsparcia. Psychoterapeuci przyszłości prawdopodobnie będą specjalizować się w towarzyszeniu transformacjom technologicznym, pomagając ludziom stopniowo przyswajać nowe możliwości bez psychologicznych traum. Szczególnie ważne staje się tworzenie bezpiecznych przestrzeni do eksperymentowania z rozszerzonymi zdolnościami i przepracowywania pojawiających się konfliktów psychologicznych.
Transformacja ludzkiej psychiki poprzez technologię nieuchronnie doprowadzi do głębokich zmian społecznych. Kiedy jedni ludzie zaczną posiadać wzmocnione zdolności poznawcze, a inni pozostaną w swoim naturalnym stanie, powstanie zasadniczo nowy typ podziału społecznego.
To nie tylko nierówność ekonomiczna czy edukacyjna, to przepaść w samym sposobie postrzegania i rozumienia rzeczywistości. Jak będzie wyglądała rozmowa między człowiekiem o zwykłych możliwościach, a tym, który jest w stanie przetwarzać informacje setki razy szybciej? Czy w ogóle możliwe jest wzajemne zrozumienie między istotami o tak różniących się architekturach poznawczych? Niektórzy socjologowie już przewidują tworzenie zamkniętych społeczności technologicznie ulepszonych ludzi, swego rodzaju elit poznawczych, mówiących własnym językiem i żyjących w równoległej przestrzeni informacyjnej. Tradycyjne instytucje społeczne, od edukacji po wymiar sprawiedliwości, staną przed koniecznością radykalnej przebudowy.
Szkoły przyszłości będą musiały uwzględniać ogromne zróżnicowanie zdolności uczniów o różnym stopniu technologicznego ulepszenia.
System prawny stanie przed pytaniem, czy można sądzić tymi samymi prawami ludzi o zasadniczo różnych możliwościach poznawczych? Nawet fundamentalne praktyki kulturowe, sztuka, religia, uczestnictwo polityczne ulegną transformacji pod wpływem nowych form świadomości. Sztuka stworzona i postrzegana przez ulepszony umysł może okazać się niezrozumiała dla zwykłego człowieka. Procedury demokratyczne będą wymagały rewizji w społeczeństwie, gdzie jedni obywatele są w stanie analizować programy polityczne na zasadniczo innym poziomie złożoności niż inni.
Wraz z rozwojem technologii transhumanistycznych pojawia się fundamentalne pytanie: na ile odporna będzie nasza psychika w świecie postczłowieka? Integracja neuroimplantów, wzmacniaczy kognitywnych i sztucznych komponentów świadomości stwarza bezprecedensowe ryzyko dezintegracji psychologicznej. Badania pokazują, że nawet współczesne technologie cyfrowe są w stanie wywoływać nowe formy zaburzeń psychicznych, od nomofobii po cyfrową depersonalizację. Co więc stanie się, gdy technologie dosłownie zintegrują się z naszym mózgiem? Pierwsze przypadki kryzysów psychologicznych u pacjentów z eksperymentalnymi neurointerfejsami są już odnotowywane w literaturze naukowej. Syndrom dysonansu poznawczego wzmocnionego umysłu objawia się niezdolnością do zintegrowania rozszerzonych możliwości w spójny obraz siebie. Człowiek jednocześnie czuje się superzdolny i głęboko wyalienowany od własnej świadomości.
Tradycyjne metody psychoterapii okazują się bezsilne wobec takich stanów. Po prostu nie są przystosowane do pracy z technologicznie zmodyfikowaną psychiką. To rodzi potrzebę stworzenia zasadniczo nowych kierunków w psychologii i psychiatrii. Neuroadaptacyjna psychoterapia to jeden z takich kierunków, skupiający się na harmonizacji relacji między biologicznymi i technologicznymi komponentami psychiki. Jej metody obejmują neurofeedback w czasie rzeczywistym, pozwalający pacjentowi świadomie postrzegać i korygować interakcje naturalnych i sztucznych procesów w jego świadomości.
Innym obiecującym kierunkiem jest integracyjna terapia identyfikacyjna, pomagająca zachować integralność osobowości w warunkach radykalnych transformacji kognitywnych.
Technologiczna transformacja człowieka dotyka nie tylko ciała i umysłu, ale i najgłębszych aspektów naszego istnienia. Kiedy mówimy o rozszerzaniu możliwości psychiki, nieuchronnie wkraczamy w sferę duchową. Tam, gdzie kształtują się nasze wyobrażenia o sensie życia, o duszy, o transcendencji. Transhumanizm rzuca wyzwanie tradycyjnym koncepcjom religijnym, oferując swego rodzaju technologiczne nieśmiertelność zamiast zbawienia duchowego. Co dzieje się z pojęciem duszy w świecie, gdzie świadomość można załadować do cyfrowej chmury? Wiele tradycji religijnych definiuje duszę jako niematerialną esencję, niepodlegającą modyfikacji technologicznej. Ale gdzie przebiega granica między uzdrowieniem ciała, dopuszczalnym w większości wyznań, a fundamentalną zmianą świadomości? Filozofowie egzystencjalni ostrzegają przed innym niebezpieczeństwem – utratą głębi ludzkiego doświadczenia.
Technologicznie wzmocniony umysł ryzykuje utratę tego, co Heidegger nazywał byciem ku śmierci, świadomości skończoności istnienia, nadającej życiu szczególną wartość. Paradoksalnie, dążenie do nieśmiertelności może pozbawić nas zdolności do prawdziwego przeżywania każdej chwili. Technologie transhumanistyczne transformują również nasze doświadczenie cierpienia, fundamentalnego aspektu ludzkiego istnienia, poprzez który poznajemy współczucie i empatię. Jeśli ból i straty będzie można wyeliminować naciśnięciem guzika, czy nie stracimy czegoś istotnie ludzkiego?
W miarę rozwoju technologii modyfikacji ludzkiej psychiki pojawia się pilna potrzeba stworzenia kompleksowego systemu regulacyjnego. Dziś znajdujemy się w sytuacji próżni prawnej. Rewolucyjne neurointerfejsy i wzmacniacze poznawcze rozwijają się szybciej niż powstają mechanizmy ich kontroli. W różnych krajach zarysowały się już zasadniczo odmienne podejścia do regulacji. Chiny stawiają na scentralizowany nadzór państwowy, tworząc specjalną komisję do spraw neurotechnologii przy Radzie Państwa. Unia Europejska idzie drogą wstępnej oceny etycznej, wymagając od deweloperów dowodów bezpieczeństwa technologii jeszcze przed rozpoczęciem badań klinicznych. U S A wybrały model samoregulacji branży z minimalną interwencją państwową, co budzi obawy wielu ekspertów. Taka rozbieżność w podejściach stwarza niebezpieczeństwo neurotechnologicznej turystyki, kiedy firmy będą przenosić ryzykowne eksperymenty do krajów z najbardziej łagodnym ustawodawstwem.
Szczególnie niepokoi brak globalnych standardów w dziedzinie neurobezpieczeństwa.
Jak chronić zmodyfikowaną psychikę przed zewnętrznymi ingerencjami? Kto będzie ponosił odpowiedzialność za zaburzenia psychiczne spowodowane nieprawidłowym działaniem implantów? Te pytania wymagają międzynarodowej koordynacji. Konieczne jest stworzenie globalnego organu regulacyjnego na wzór Światowej Organizacji Zdrowia, zdolnego do ustalania jednolitych standardów i kontrolowania ich przestrzegania. Krytycznie ważne jest włączenie w proces regulacji nie tylko ekspertów i urzędników, ale także przedstawicieli społeczeństwa obywatelskiego, komitetów etycznych i, co szczególnie ważne, samych użytkowników technologii modyfikacji psychiki.
Reasumując naszą podróż po transhumanistycznych horyzontach, widzimy, że przyszłość ludzkiej psychiki nie jest z góry określona przez technologię. Zostanie ona stworzona przez nasze wartości i wybory. Synteza różnych perspektyw pozwala na ukształtowanie zrównoważonej wizji, gdzie technologiczne rozszerzenie świadomości służy rozwojowi człowieka, a nie zastępuje jego istoty. Humanistyczny transhumanizm oferuje złoty środek. Wykorzystanie technologii do przezwyciężenia biologicznych ograniczeń przy jednoczesnym zachowaniu kluczowych aspektów człowieczeństwa – empatii, kreatywności, zdolności do poszukiwania sensu. Takie podejście wymaga stopniowej, świadomej integracji technologii z psychiką, z ciągłą refleksją nad zachowaniem tożsamości. Zamiast radykalnego zerwania z ludzką naturą, możemy wybrać drogę jej ewolucyjnego rozwoju, gdzie każdy krok technologicznego ulepszenia przechodzi przez filtr humanistycznych wartości.
Kluczowe zasady takiego podejścia obejmują zachowanie autonomii jednostki w wyborze modyfikacji, priorytet dobrostanu psychicznego nad czysto ilościową poprawą wskaźników poznawczych, równy dostęp do technologii oraz stały dialog społeczny na temat granic dopuszczalnej interwencji. Przyszłość postludzkiej psychiki nie będzie ani utopią nieograniczonych możliwości, ani antyutopią utraty człowieczeństwa. Stanie się tym, co sami stworzymy poprzez świadomy wybór technologii odpowiadających naszym głębokim wartościom i dążeniom.